Ewangelia według Łukasza, rozdział jeden, fragment jeden, zapowiedź narodzin Jana Chrzciciela. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Jego żona pochodziła z rodu Arona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi przed Bogiem, postępując nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dzieci, ponieważ Elżbieta była niepłodna, a oboje byli już posunięci w latach. Pewnego razu, gdy Zachariasz pełnił swoją służbę kapłańską przed Bogiem, przypadła mu na losowanie funkcja wejścia do przybytku pańskiego i złożenia ofiary kadzielnej. Zatrzymajmy się na chwilę nad tymi słowami. W tym fragmencie Ewangelii widzimy historię Zachariasza i Elżbiety, pary sprawiedliwych przed Bogiem, którzy nie mieli dzieci z powodu niepłodności Elżbiety. Pomimo swojego wieku, ich wiara i posłuszeństwo wobec Bożych przykazań pozostają nienaganne. Pewnego dnia, gdy Zachariasz pełni swoją służbę kapłańską, zostaje wybrany do złożenia ofiary kadzielnej w przybytku pańskim. Ta historia ukazuje, jak Bóg działa w życiu tych, którzy są Mu wierni, nawet w obliczu ludzkiej niemożności i rozczarowań. Zachariasz i Elżbieta są przykładem niezachwianej wiary i oddania, które Bóg nagradza w sposób, którego nie mogą się spodziewać. Jak te słowa mogą nas dziś prowadzić? Ten fragment jest przypomnieniem o Bożej wierności i Jego zdolności do przekształcania naszych sytuacji w zgodzie z Jego planem. Wzywa nas do zaufania Bogu, nawet gdy wydaje się, że nasze modlitwy pozostają bez odpowiedzi. Niech to, co usłyszałeś, przynosi ci pokój. Twój przyjaciel pozdrawia.